Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić młodego po oryginałach młodego gołąbka Tadeusza Pałki. Prześliczny młódek, niebieski, o numerze obrączki 12852. Prześliczny młódek. Nic dodać, nic ująć. Będzie to samczyk. Prześliczny. Prześliczny samczyk. Teraz pokażę samiczkę. Samiczka o numerze 12851. Niebieska, przecudna samiczka. Nic dodać, nic ująć. Po oryginalnych Tadka Pałki gołąbkach. Teraz pokażę tatę tych gołąbków o numerze obrączki 6541. Jest to prześliczny samczyk niebieski, 2017 rok. Tak. Jeszcze zobaczę pewnie się tak, 2017 rok. Prześliczny niebieski samczyk zakapior. Teraz pokażę rodowód zaraz tego gołąbka. Będzie mi wygodniej. Tak. Tak. Teraz pokażę mamę gołąbka. Jest to numer obrączki 768. Niebieska samica. Przecudna samica niebieska. Teraz jeszcze pokażę rodowód gołąbka. Tak. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No powiem, że wszyscy do mnie dzwonią teraz, że tam zapisywują młode i to teraz Poczta Polska. Teraz Poczta Polska nie przyjmuje gołębi, dopiero będą gołębie wysyłane we wrześniu. Także niektórzy nawet i zaliczki chcą wpłacać i to. Ja wszystkich wszystko dokładnie rozumiem, jak to jest, że też mam taką pracę, jaką mam, uprawiam pieczarki. Raz te pieczarki wychodzą, raz nie. Raz zwroty idą tych pieczarek, no praktycznie z tych grzybów praktycznie nie ma nic. I no człowiek haruje nieraz od rana i do wieczora, praktycznie z tych pieczarek nie ma nic.
Koszty narastają w grzybach strasznie, bo to i teraz prądy i to jest koszmar. A gołąbki nie że na zarobek, tylko żeby tylko je utrzymać. Co niektórzy myślą, że ja też z gołębi żyję. To nieprawda. No, gołębie one na siebie tylko zarabiają, żeby tylko je utrzymać. A nie mam zamiaru sprzedawać gołąbków. No, gołębie, no to jest moja pasja. Idę do tych gołąbków popatrzeć, oko zmrużyć, się trochę pocieszyć. Bo życie jest dzisiaj, w dzisiejszych czasach bardzo ciężkie. Człowiek haruje i haruje i za przeproszeniem nieraz gówno z tego jest. Tylko roboty jest, nic więcej. Wszystkim hodowcom życzę miłego wieczoru, miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie. Miłego wieczoru, pozdrawiam.